Startujemy z transmisją, tym razem nie będzie mnie widać, bo już od kilkunastu minut próbuję walczyć z kamerką, ale jest na razie 1-0 dla kamerki, dlatego to sobie odpuśćmy, zacznijmy już, przeanalizujmy, bo i tak najważniejsze są wykresy i kalendarz ekonomiczny, więc żeby już nie przeciągać, zaczynamy od kalendarza ekonomicznego i zobaczmy, co się na sesji dzisiejszej może wydarzyć, bo mamy dane odnośnie produkcji przemysłowej i inflacji, ale znowu, jeżeli chodzi o kraj, to nie jest kraj, którego odczyty ekonomiczne nagle nam zmienią sytuację na rynku walutowym. Jeżeli chodzi o sesję jutrzejszą, to mamy PKB z Wielkiej Brytanii o godzinie 10:30, w środę w nocy druga, trzecia decyzja w sprawie stóp procentowych, więc tutaj z pewnością ta większa zmienność powinna nam się pojawić. W czwartek najważniejsze dane to inflacja i 14:30 inflacja bazowa dla Stanów Zjednoczonych i w piątek mamy tych danych najwięcej. Mamy inflację w Polsce, gdzie oczekiwania są na poziomie, prognozę mamy ostatnią, więc oczekiwania są na poziomie 4,1% i jeszcze o 15:15 produkcja przemysłowa ze Stanów Zjednoczonych. Tych mega istotnych danych z rynku walutowego w tym tygodniu, jak widać, nie ma wiele, co tylko i wyłącznie ułatwia nam sytuację analityczną, a my nasze analizy zaczniemy sobie od par z polskim złotem, czyli z funtem do złotego, dolarem do złotego, frankiem do złotego i oczywiście parą euro złoty. Zaczynamy funt do złotego, który ubiegły tydzień zaliczył przeceną około 8-groszową. Ostatecznie jest 8-groszowa, momentami było nawet gorzej, bo było w okolicach 12 groszy. Całość jeszcze cały czas wygląda dobrze dla funta, to znaczy te perspektywy są raczej prowzrostowe, jeżeli tylko oczywiście patrzymy z perspektywy analizy technicznej. Sytuację fundamentalną niestety, ale możemy interpretować w przeróżny sposób i tutaj jak gdyby takiego złotego środka na pewno z analizą fundamentalną nie znajdziemy. Ja osobiście liczę na to, że kolejne negocjacje pomiędzy Wielką Brytanią a innymi państwami będą przebiegały po myśli Brytyjczyków i tutaj uda im się gospodarczo nadrobić to, co straciliśmy w trakcie trwania całego brexitowego zamieszania. Tutaj jeżeli mamy do czynienia z trójkątem, to on rzeczywiście, ten funt, przynajmniej w tym tygodniu między 5,08 a 4,99 on się powinien ustabilizować i dopiero przełamanie Przełamanie 5 zł, 5 groszy, 6 groszy tych okolic wygeneruje nam sygnał do kupna. Jeżeli ktoś ma długie pozycje i one są średnioterminowe, no to aktualnie nie ma jak gdyby wielkiego ryzyka, że sytuacja nagle zrobi się mocno prospadkowa, przynajmniej dla mnie osobiście. Jeżeli chodzi o dolara do złotego, to on tutaj jest zdecydowanie prowzrostowy, dlatego że zrobiliśmy tutaj kilka myków, przynajmniej z analizy technicznej. Po pierwsze, wyłamaliśmy się z formacji klina już nawet po raz drugi, jeżeli interpretowalibyśmy ten ostatni wierzchołek jako ten kończący układ klina. Dla niektórych może to przybierać postać kanału cenowego spadkowego, ale jednak mimo wszystko w swojej wymowie to jest układ klina, co oznacza, że ta analiza z ubiegłego tygodnia, gdzie mówiliśmy, że powinien zostać osiągnięty pułap 4 zł, to ona tutaj powinna zostać osiągnięta. Czyli mamy około 10 groszy miejsca do wzrostów, jeżeli frank się nam będzie, jeżeli funt i dolar będą nam się umacniały, to podobnie powinno być z frankiem, który już w ubiegłym tygodniu doszedł nam do istotnego poziomu, bo nie ukrywajmy, podejście pod 4 zł i 3 grosze to było dość duże wydarzenie. Cały czas jesteśmy w trendzie wzrostowym, mamy chwilową cofkę, czyli reakcję na poziom horyzontalny, ale perspektywy są na umocnienie się szwajcarskiej waluty i wtedy nawet w okolicy tych 4 zł i 20 groszy kurs franka może powędrować, a to oczywiście jest zła informacja dla tych wszystkich, którzy swoje zobowiązania spłacają w walucie szwajcarskiej. Jeżeli chodzi o kurs euro do złotego, to oczywiście cały czas oscylujemy w okolicach 4,27, 4,30. Tak jak wcześniej wspominałem i tak jak zawsze w zasadzie wspominam, jeżeli chodzi o tę parę walutową, no to musimy się uzbroić w cierpliwość i poczekać na zejście poniżej 4 zł i 23 groszy, żeby poszukać sygnałów do kupna i okolicach 4 zł 37 groszy, żeby poszukać sygnałów do sprzedaży. W momencie, kiedy znajdujemy się wewnątrz tego przedziału cenowego, o którym wspomniałem, no to powinniśmy być bez jakiejkolwiek pozycji. Podrzuciliście kilka propozycji. Wojtek podrzucił Aussie, Kanadyjczyka, Kiwi i funta, więc sobie zobaczmy, jak sytuacja, tym bardziej, że będą w nocy o drugiej czy tam trzeciej będą dane dotyczące stóp procentowych. Tutaj mówiliśmy o tym, że ten rynek powinien kontynuować tendencję spadkową w ubiegłym tygodniu i rzeczywiście zrobiliśmy nowe minimum, ale to wyłamanie tego minimum jest strasznie marne. Powiedziałbym nawet, że dla niektórych może być to niedopuszczalne i można to już interpretować trochę jako fałszywe wybicie, więc jeżeli tylko i wyłącznie pozycje krótkie są jeszcze na plusie, no to można je zamykać, a jeżeli zajęte są pozycje długie, no to oczywiście jest ku temu jak najbardziej zielone światło, tylko że trzeba pamiętać, że to jest handel na odwrócenie tendencji, która nam towarzyszy już kilka lat na Australijczyku do dolara. Jeżeli chodzi o kiwi, czyli Nowozelandczyk względem dolara, to sytuacja jest zdecydowanie bardziej prospadkowa i to interpretowaliśmy sobie tak samo w ubiegłym tygodniu. Więc tutaj shorty cały czas w grze i jeżeli chodzi o jakiekolwiek miejsce, gdzie powinniśmy się pilnować, no to oczywiście nad tą świecą ostatnią wybijającą, czyli poziomem 64,58. Do momentu, kiedy jesteśmy pod tym poziomem, no to cały czas mamy zielone światło do tego, żeby handlować na spadki. USD CAD, czyli Kanadyjczyk względem dolara, on tutaj cały czas podchodzi pod strefę oporu. Nie będzie łatwo wyłamać 1,32, 1,33, bo tych wierzchołeczków i momentów reakcji ceny było naprawdę bardzo, bardzo dużo. Jeżeli ktoś ma shorty, no to krótkoterminowo short jest uzasadniony, ale tylko i wyłącznie w krótkim terminie, w długim wygląda na to, że Kanadyjczyk będzie się wyłamywał z takiej średnioterminowej konsolidacji, która towarzyszy nam w zasadzie już od trzeciego kwartału 2018 roku, tym bardziej, że ona przybiera kształt klina zniżkującego. Więc tak wygląda sytuacja na parach walutowych. Zobaczmy sobie indeksy, bo tutaj może być niezwykle ciekawie, jeżeli chodzi o indeksy. Wskakujemy na US 500, czyli na platformie Xstation. To oczywiście indeks S&P 500. Ostatni wierzchołek został wyłamany, czyli znowu historycznie to, co się wydarzyło tutaj, to jest to historyczny high. Mamy chwilową przecenę, no ale znowu, tak jak mówiłem wcześniej, cały czas tendencja wzrostowa nie jest zagrożona i ze wszystkich rozmów z analitykami, też moich własnych wniosków wynika, że do listopada, czyli do momentu, kiedy Donald Trump nie będzie jeszcze ponownie wybrany, a będą się odbywały wybory, no to ten indeks S&P 500 może na wartości zyskiwać z wiadomych powodów. Donald Trump bardzo dba o to, żeby ta giełda była papierem lakmusowym jego prezydentury, co oczywiście jest tak na dwa razy, ale jednak mimo wszystko ten indeks S&P 500 w ten sposób powinien się do wyborów zachowywać. Jeżeli chodzi o DAX-a, to tutaj już widzimy, że ktoś, kto handlował na shorty i próbował łapać shorty, mi się nawet zlecenie nie aktywowało, dlatego że nie przełamaliśmy najniższego poziomu z tej konsolidacji.
czyli poziomu 12 886 punktów. Jeżeli byśmy go przełamali, no to wtedy ten sygnał do shortów jak najbardziej jest, a aktualnie jesteśmy zdecydowanie w longach i przełamanie 13 593 punktów powinno taki sygnał do kupna w przypadku indeksu DAX wygenerować. Jeżeli chodzi o nasz rodzimy indeks WIG20, to sytuacja jest powiedzmy marna i bardziej zdecydowanie prospadkowa, dlatego że mamy do czynienia z trójkątem zniżkującym, a jest to układ wyjątkowo niedźwiedzi. Jest to bardzo mocny układ niedźwiedzi. Zdziwiłbym się, gdyby warszawskiej giełdzie udało się, czy indeksowi polskich blue chipów udało się wyłamać powyżej 2200 punktów. Zdecydowanie bardziej prawdopodobne jest wyłamanie 2030 punktów i wtedy w okolice 1800-1700 punktów indeks WIG20 może polecieć, co będzie oznaczało, że znowu wskaźniki takie jak cena do wartości księgowej, cena zysk będą na zdecydowanie bardzo niskich poziomach w porównaniu na przykład do Stanów Zjednoczonych. Jeżeli chodzi o surowce, to tutaj sytuacja wygląda też bardzo ciekawie. Złoto oczywiście cały czas tendencja wzrostowa, która powinna być przynajmniej w ujęciu tym długoterminowym kontynuowana. Dla mnie osobiście poziom 2000 dolarów za uncję jest jak najbardziej w tym roku do osiągnięcia z perspektywy bardziej krótkoterminowej. No to oczywiście zanegowanie tej świecy spadkowej 1588 dolarów za uncję to będzie stanowiło sygnał do zakupów złota, oczywiście indeksowanych w dolarze amerykańskim. Jeżeli chodzi o ropę, to sytuacja jest również bardzo, bardzo ciekawa, dlatego że lecimy. W zasadzie użycie sformułowania na łeb na szyję w tym momencie jest jak najbardziej uzasadnione, dlatego że z 70 dolarów za baryłkę powędrowaliśmy w okolice 54 dolarów. A to już jest przecena na poziomie około 20% w zaledwie miesiąc, bo 8 stycznia jeszcze notowaliśmy poziomy do poziomy tych 70-71 dolarów. Dla mnie osobiście ropa ma bardzo mocne niedźwiedzie perspektywy w okolice 40 dolarów pod koniec pierwszego kwartału. To jest poziom, który moim zdaniem w przypadku cen ropy może zostać osiągnięty, czyli mniej więcej podejście w okolice lewego i prawego ramienia, głowy z ramionami, która budowała nam się między 2014 a 2017 2017 rokiem. Zobaczmy sobie jeszcze na koniec naszego pierwszego spotkania, bo za chwilkę przeskakujemy do analizy kryptowalut, co się dzieje w przypadku Palladu i co się dzieje w przypadku Tesli, dlatego że Pallad zrobił nam pionową ścianę i tutaj cały czas jest niezwykle ciekawie, więc jestem ciekaw w ogóle, czy macie pozycję na Palladzie, czy tych pozycji nie macie. I różnica między Teslą a Palladem jest taka, że w przypadku Palladu jeszcze absolutnie do short squeeze'a nie doszło. Natomiast w przypadku Tesli, jak wrzucimy sobie ten wykres, no to zamykanie pozycji krótkich, co stanowiło i wywołało ogromne umocnienie, no bo Tesla była notowana nawet po 950 dolarów. Niektórzy mówili, że już 250 dolarów to jest chora wycena i zdecydowanie, zdecydowanie zawyżona. Teraz jesteśmy trzykrotnie wyżej, bo za jedną akcję Tesli zapłacimy 750 dolarów. Nie oznacza to oczywiście, że nie jest tanio, bo tanio oczywiście w przypadku Tesli, jeżeli popatrzymy na wskaźniki fundamentalne, to w zasadzie ciężko oczekiwać, że kiedykolwiek w przypadku akcji Tesli będzie tanio, chyba że teraz oczywiście z perspektywy czasu to te 40 dolarów każdy z nas z wypiekami pewnie akcję Tesli by kupił, natomiast teraz takiej możliwości nie ma. Dla mnie Tesla powinna zacząć z powrotem uzupełniać te luki cenowe, które nam powstały sesja po sesji w momencie, kiedy tworzyła nam się ta pionowa ściana w górę. Zaznaczam je na Xstation tymi pomarańczowymi prostokątami. Tu mamy jedną, tu mamy drugą, 580. W okolice 500 dolarów moim zdaniem Tesla pod koniec pierwszego kwartału tego roku może spaść. Jeszcze dodajmy sobie do naszej analizy taką hot spółkę, jaką jest oczywiście CD Projekt, który jest na maksimach. I tu jest kolejna spółka, która była lubiana przez wszelkiej maści analityków pod kątem tego, kiedy ona zacznie w końcu spadać i od kiedy brać shorty. Zresztą słynni polscy inwestorzy tam już w shortach dawno siedzieli, a spółka spadać nie chce. 308 dolarów to jest ogromna wycena polskiej spółki producenta jak na razie Wiedźmina, bo Cyberpunk został przełożony na trzeci kwartał tego roku. I co? Dajcie znać w komentarzach, czy waszym zdaniem do Cyberpunka 2077 będą wzrosty CD Projekt i osiągniemy poziom 340, 350, a może 400 zł. Koniecznie w komentarzach podzielcie się swoją opinią. To tyle, jeżeli chodzi o ten nasz poranny live. Przeskakujemy i robimy dosłownie 2 minutki przerwy i przeskakujemy do analizy kryptowalut. Jeżeli wszystko było ok, zostawcie łapkę w górę. Kamerka, mam nadzieję, że już za tydzień nie sprawi żadnych psikusów i będziemy w stanie się też zobaczyć. Do usłyszenia za tydzień, jeżeli nie słuchasz analiz kryptowalutowych. A jak za tydzień na przykład nie możesz, no to oczywiście praktycznie codziennie jakiś nowy materiał wideo na kanale się pojawia, a ja tym optymistycznym wykresem akcji notowań CD Projektu kończę to poranne spotkanie. Trzymajcie się ciepło i udanego handlu.